Siema widzowie, witam serdecznie. Z tej strony zrytymoto. W dzisiejszym odcinku jedziemy na dzikie Podlasie Wschodnie do Tonie Paligumy i jego ekipy. Liczę na fajną zabawę. Jak widać tam z tyłu wiozę Husqvarnę na supermoto. Jest skończona w 95%, zaraz jak wysiądę z samochodu coś więcej wam pokażę. Jest mega upał, 33 stopnie <laughs> na Podlasiu patelnia. Chłopaki od nas pojechali nad wodę, a ja się zdecydowałem, że w tą patelnię pojadę ziomeczka odwiedzić, bo on tyle razy do nas przyjeżdżał, a my u niego byliśmy w sumie raz czy dwa razy, także trzeba troszeczkę, wiecie, dać też coś od siebie, no nie? Co ja tu mam mogę więcej powiedzieć? Chcę nakręcić dla was fajnego vlogasa dzisiaj, takiego naprawdę ze smaczkiem, bo potrafię, tylko się nie chce. No i tyle, zaraz zobaczycie motocykl jak wygląda, jak go zdejmujemy, coś postaram się nagrać z chłopakami. Pozdro.
Jest piekarnik, co?
Grubo.
Że jadę normalnie na siedząco na kole, wrzucam nogę na siedzenie, później przesiadam i nogę zakręcam. I się udało mi tak.
To grubo, ja na stojąco w ogóle nie umiem, mam strach.
Ogarniesz bazę. Kurwa, ten choroba zawraca jak już.
Teraz założyłem, kurwa, z przodu tą tarczę, to w ogóle inaczej się hamuje. Dawaj, idziemy gdzieś po tych wiochach sobie pojeździć, no nie?
Ty, no to ja myślę dawaj do tego, po koleżków jeszcze on kładę będzie MZ-ą. I razem z nami pokulają, co?
Możemy podjechać. Możemy podjechać, no.
To też taki świr, co kurwa, no na ścigaczu to dobrze latał na kole, nie?
Łupasz już luzy jest, kurwa.
No teraz. Tutaj z Ryciel jest nasza druga znów miejscówka, jest serio.
Ja wiem, kojarzę z filmów, tak samo jak jechałem tam i tutaj też, no.
Tak, kojarzysz od razu?
No.
Dobra, to lecimy po ziomku. Później tu będzie można wpaść, nie?
Ale chyba nic nie pogubiłeś.
Ale że picie nie wypadło, to aż dziwne.
Ty, jakim chujem, kurwa?
Ja jak wcześniej, jak Giksem leciałem, to kurwa, to ponad dwóch pakach, tylko Dzik mówi, że dokumenty, tylko prrr, dokumenty, portfel, to portfel znalazłem i tylko portfel pusty, no.
Ty, ale zamek się całkiem... Tak? Kurwa. Ej, ale całkiem się rozjebł zamek.
Do połowy go złap, tak jak na...
To weź najlepiej na środku, weź przyciągnij na środek, no.
No.
Nic tu cennego nie mam.
A jeden zamek czy... A.
Nasze spodenki masz. Tak?
No spodenki, tylko spodenki, picia. A w drugiej kieszeni mam resztę dokumentów i tak dalej, to chuj.
To weź może dokumenty w mniejszą przerzuć.
No tak, no ma.
To ja tutaj mam właśnie w innej.
Dobra, będziemy ten.
Ty, ale i na kole napierdalałem, nie wypadło?
Kurwa, jak zajebiście.
Dawaj od razu do wody motorami.
Tam pod... A gdzie podjeżdżamy?
Co?
Gdzie stajemy?
Nie wiem, można i tu. Ale tam na zakręcie, co wyprzedzaliście tego chłopa, to myślę, kurwa, grubo chłopcy idą.
Co?
Co na zakręcie chłopa tego wyprzedzali tą furę na BH.
Ci kurwa ostry przemedent jest.
No kurwa, prawie na samym zakręcie, nie?
No kurwa, na zakręcie on jeszcze trąbi na ciebie. My do ciebie machamy, czekaj, ty gdzieś w drugą stronę jedzie.
Gdzie? Ja nie widziałem.
No to kurwa, to ty
<laughs>
Gazujesz, kurwa, to już my mamy 400, to co ty, patrz.
To ja wyjechałem, czekałem na was później. Ale to naprawdę w sumie czekam.
Ale to durnota było, to on jakby podciął, to byś poszedł, kurwa.
Ty, na zakręcie co poszedł? A teraz wiadomo, że ruch jest tutaj.
No gdzie? Tutaj obuliszka?
Spoko. A jest gdzieś taka jakaś?
Nie wiem, nie wiem.
Co?
Ty, ja to myślę nawet tutaj o niżej.
No tu one ostatnio z torów zjechałeś, to chłop na ciebie trąbił jeszcze rękami do mnie wymachuje tak.
Kurwa, to jest ogrodzone, a tam z tamtej strony nie można zejść?
Którejś raz przyjechał do ciebie,
Tak mniej komercyjnie?
Ty,
tylko do mnie zadzwonił.
No.
myślę, że da się. Ej, pany, da się tam chyba, co?
No to się nie zdziwię. To już ostatnio też byli na pewno.
Pany.
Słyszycie, chłopaki?
Dawajcie może z tamtej strony tam o.
Że o tak okręcić to?
No tam gdzie ten most, tak?
No. Tam kurwa, tutaj jest chyba płatny w ogóle parking, czy nie?
To co, na mostek jedziemy?
Dawajcie tam się wjebiemy.
Na mostek.
A z tamtej strony, tak? No. Na dziko.
Dziko sprawa.
Znowu się stroić.
Ty, ja to już się nie zapomnę nic tego, okolica już przyjechała.
A no, i już gotowy.
No, czuję się bezpiecznie.
A tam wejście do wody zarośnięte takie przy tym mostku.
Tak? No co?
Poradzicie sobie.
Raczej jakoś. Wie pan, bo tutaj motory zostawić, to kawałek trzeba podejść. Tak, przyjechaliśmy się schłodzić.
No to byście postawili tutaj.
<laughs> Okej.
Stróż jest. Tak.
No zobaczymy tam.
To, czy on w ogóle tam?
Co z tamtej strony?
No tam strata, gdzie to samochód?
No tam, o, patrz, ludzie są naprzeciwko motorem,
No i
Tam zajebiście.
zatrzymali się.
czy nawet to tam, gdzie nikogo nie ma, nawet mi strony, no.
O. Gdzie?
Dobra, to jedziemy.
O kurwa, biegu.
O kurde, majster, co ty?
Co ty, panie?
Zajebiście. Zajebiście. Kurwa, jest tych ludzi, co? Ale to i tak nie jest dużo jakoś mega. Ja widziałem, kurwa, tam...
To teraz to mało, ja pamiętam, wcześniej to kurwa, ile, no 2 tygodnie temu tu przyjechałem, To kurwa nie było gdzie w ogóle tego położyć, to... Ale nie, no jeszcze...
Byłem 2 tygodnie temu, napierdolony o 7 rano się o 6 rano się wpierdalałem do wody. Nie pamiętam drogi. Czemu pytałem, czy na drugim rondzie w lewo?
Ja tutaj, ale wcześniej było tak jest.
Popływali, popływali i wracają. Człowiek się schłodził. Trochę na kole polatał. Luz.
A tu zaraz ci jakiś etablać wyskoczy, kurwa, na ekranie. <laughs>
No tutaj już łączą z tym.
No tu chłop jedzie, kurwa, na Białoruś. I to z Warszawy.
No nie widzę, no to już jedzie.
O chuj. Gdzie ja dojechał? <laughs>
No. I pamiętam jak z dzikiem, to tutaj, o czekaj, jakoś, o tu chyba się zawracaliśmy, bo oni to jak pługami odśnieżali. To jakoś tutaj, o, a czasami też zapraszali, że tak jakby tam wpuścili i przekazali, wiesz, wjechać tamtędy i tamtędy wyjechać.
No.
Dawid jak w domu tutaj.
A ta boczna droga gdzie prowadzi? To jest ten mur, kurwa, tu po prawej?
To wzdłuż granicy dla uchodźców.
Czy po lewej ten mur jest?
Nie wiem.
Były tutaj jakieś wiadomości, nagrania?
Mur gdzieś indziej chyba.
Tu się jakieś były bitki z uchodźcami?
Nie w tym miejscu chyba.
To jest granica Połowca, na Połowcach, granica w Połowcu.
Mhm, no chłop,
Ale to tutaj, to tu się dzieje, no. Tylko na którym to odcinku to...
No tu idzie wzdłuż granicy masz kurwa idzie jakąś zaporę zrobili chyba już, ale to nie tutaj.
No tak.
To tak jak w lesie chyba, czy tak jak nie ma kurwa właśnie bramy.
Jedziemy, zapytamy się, co tam się kurwa dzieje. Nogę nałoży, żeby nikt jej nie poznał.
Ty, a trzepać mnie nie będą?
Zakaz wejścia tylko.
No czemu?
No masz, zobacz.
Zakaz wjazdu jest, no.
No ale tu podejść się zapytać.
Ty, ale tu jest strasznie pusto, tak jakby to było zamknięte w ogóle te przejście.
No właśnie, ja też jestem w szoku. Tu zawsze kurwa było dużo straży i w ogóle. Ale jest pusto.
I żadnego ruchu, tak jakby było zamknięte te przejście w ogóle.
No.
Trzeba iść do środka, się dowiedzieć.
Ja to bym tutaj już jednak chyba dalej nie szedł.
Ja tu też bym spierdalał stąd.
No.
To hopnąłbym przez ten krawężniczek i by był.
O kurwa, jaki wóz opancerzony, pa. Widzisz, majster?
No widzę, widzę.
Czarna bestia.
Co żeś?
Wołga, czarna Wołga.
Boże, tu nikt jeszcze nie wyszedł do tej pory.
Tam zobacz, jakiś chłop pojechał, tamtędy może był pojechać.
Może...
Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby zaraz nas kurwa nie zwinęli.
Żeby mandatu nie dostać zaraz 5 po 500, kurwa.
No. No.
Bo tu do przejścia granicznego się nie można zbliżać teraz niby.
Ja i tak kurwa.
Mam
Dobra.
Młody chłopak jestem, to wszystko w motory idzie, a nie...
niepozapłacane mandaty. W motory i w przemysłówkę.
Dobra, dawajcie się przejedziemy tu, a ty po krawężniku.
Ale tam też nie tam to nie można na pewno jechać.
A tam pojechał
Też.
Ale tam pojechał ktoś motorem, tam też gościu stoi.
i ktoś stoi.
O. O.
Co może być, co?
No, pojeździliśmy.
Coś tam popływali, coś tam pojeździli.
Coś tam się działo, majster. Nie było zamuły.
O. Dobra, ja kończę ten materiał. Tak więc jak wam się podobało, łapa w górę, sub, komentarz, wbijajcie na Instagramkę, do którego macie link w opisie pod filmem i do Zryciela na kanał, no.
Ta, może coś się wstawi.
Promo mniejszego youtuberka.
Umie odcinek za 2-3 tygodnie, jak zwykle, kurwa, z opóźnieniem.
<laughs> Tak? <laughs> To ja już wypuszczę za ten czas z 3 odcinki.
3.
No, także tak, panie.
Ja to tak mam, że jak kurwa widzę trochę materiału jakiegoś fajnego, to wiesz, od razu do kompa napierdalam kurwa filmy.
No, wracam już. Powiem wam szczerze, że w tą patelnię jeździć to jest hardcore. Byliśmy pod białoruską granicą. Przyszedł mi SMS, że złapało białoruski zasięg i nie wiem, czy mnie nie skasowali na gruby hajs za dane komórkowe, za transmisję danych. Nie wiem, nie wiem. Zobaczymy, jak przyjdzie rachunek. No i co? I Husqvarną trochę polatałem, kurde, coraz fajniej mi się nią jeździ, bo zabieram ją do Warszawy, tam trochę się pokręcić. Na pewno będę trenował skilla. I tyle, no. Oglądajcie. Raz na jakiś czas będą się pojawiać te odcineczki dla was. Trzymajcie się, jak się podobała jazda, to zostawcie jakąś łapkę w górę i komentarz. Trzymajcie się. Siema.